Cześć, siema i witam, Nobson z tej strony. Oczywiście serdecznie zapraszam na kolejny odcinek z Twierdzy Krzyżowiec HD, no którą już powoli kończymy, ten szlak. Co nam tam zostało w tym szlaku? Jesteśmy na 74. misji, więc jeszcze 107 misji. Tyle, że to już mamy rozpoczętą w tym odcinku, mam nadzieję, że ją skończymy. I oczywiście, moi drodzy, zachęcam do aktywności pod filmem, po obejrzeniu oczywiście. Ostatnio coś jakoś spadają mi te wszystkie statystyki, zamiast się rozwijać, to jeszcze idę w dół. Więc jeżeli lubisz mnie, lubisz mój kanał, podobają ci się moje filmy, to zalajkuj film, zostaw komentarz jakiś, ja ci na pewno odpowiem. No i co? To co, lecimy. Chwilę już takie pogadałem, pożebrałem. Dlatego możemy lecieć. Wczytuję. Wczytuję i skończyliśmy tutaj.
Wczytuję.
Jesteśmy atakowani.
Prędkość na fulla. O, hajsu mamy sporo. Tylko nie wiem, o co chodzi. 114 asasynów. A, i już mamy limit, czyli atakujemy, nie?
Osiągnęła maksymalną liczebność.
O, oni tu na nas idą. Zaczniemy chyba od wezyrka. Ale teraz tak, kilka łuczników tam zostawimy.
الحصان سريع. اركب مثل الريح. بأمرك.
Ilu tu jest ich? 8, ale dużo.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Żeby coś tam broniło, nie? Żeby coś tam broniło tych łuczników.
نحن
A tych wykorzystamy po prostu do ataku, nie?
Wiadomość od Emira.
Moje farmy marnieją, moje wielbłądy wymierają, a ty, no, przynajmniej z tobą mogę coś zrobić.
Dawać, atakujemy go. Czy to jest prędkość na fulla? Tak. Już drugi raz to sprawdzam. Miałem brudną klawiaturę, musiałem przetrzeć śliną.
الفرس تعدو.
Wiadomość od Emira.
Jak należy zrobić zawsze, gdy masz brudną klawiaturę.
O cholera, co za katastrofa.
Będę sobie popijał kawkę, która jest gorzka niestety, bo za mało cukru dorzuciłem. Dawać mi tu ich jechać, bo nie wytrzymię.
Wiadomość od Emira.
Oj, chyba nam się nóżka powinęła, co? Zobaczymy, co teraz zrobisz.
Dobra, kurde, jeszcze plecy mnie, moi drodzy, swędzą. Poczekajcie, muszę sobie rękę włożyć głęboko pod bluzę.
اركب مثل الريح.
Dobra.
No dawać mi go tu rozkminia, że on teraz wyszedł, kurde, tymi zbrojnymi, to mnie właśnie troszkę irytuje. Że on zawsze wychodzi zbrojnymi, jak ja go atakuję.
لا من أسرع.
Dobra. Dawać tutaj, asasyni już mogą się wbijać.
خيولنا جاهزة.
Ja tutaj tylko
Wiadomość od emira.
Sprawy miewają się dobrze, one nieważne.
wyczyszczę w jego wieży. Od strony wezyrka.
Wiadomość od wezyra.
Rozprosz swoich żołnierzy! Co oni robią pod moim zamkiem?
Gdzie są moi asasyni, ja się pytam.
الحصان سريع.
Czy ja go porobię? No myślę, że bez problemu.
بأمرك.
Biamrik, Biamrik.
O jasna cholera!
A, przyciemniłem sobie ogólnie moją twarz, kamerę na twarz.
Mama mówiła mi uważać na No cóż, raz Boga.
Tam zmieniłem ustawienia, jest troszkę jakbym bardziej
Wiadomość od wieprza.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
inna po prostu, nie? Ej, nie porobię go 30.
لم تسمع شيئا.
Nie porobiłem go. I powiedzcie mi, czy wygląda to lepiej, czy może gorzej.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jeżeli ktoś zauważył, jeżeli ktoś dotrwa do tego momentu, prosiłbym bardzo właśnie o napisanie mi tego.
اركب الريح. مستحيل. الفرس تعدو.
Czy jest spoko? Czy właśnie spoko nie jest? Nie?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Także ten tego i tamtego. Dawać mi tu więcej asasynów. I czego tak wolno się ludzie produkują?
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ja się tak zapytam tylko. Aha, bo mnie tutaj te pany cisną i dlatego
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
لا من أسرع.
nie otworzę mu bramy.
خيولنا جاهزة.
Ej, on ma drugą bramę. A to ziomek.
اركب الريح.
Ja się tymi wrócę moimi konikami.
لا من أسرع.
Tutaj.
إلى نهايات الأرض.
I po prostu ich dorobię. Asasynów, koni i wszystkiego.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dawać mi więcej ludzi.
Praca została wstrzymana, panie.
الحصان سريع.
O to właśnie chodzi.
Fajnie, tak sobie można klikać.
حصان سريع.
60, 70 naraz.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Fajny sposób i pyk, znowu narobią się ludzie i...
Ten obiekt aktualnie funkcjonuje.
الحصان سريع.
Dobra. Chodźcie przycisnąć tego wezyra. Tylko ściśniemy go tymi samymi.
سموكم. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع.
Spichlerz jest zapełniony.
Czy ktoś nas tu atakuje z tych panów? Na razie chyba nie.
مستحيل.
Dobra, na wezyra proszę mi tutaj iść.
اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
A w międzyczasie trzasnę asasynów jeszcze. Będziemy potrzebować ich całkiem dużo.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Wiadomość od wezyra.
Rozprosz swoich żołnierzy! Co oni robią pod moim zamkiem?
لا من أسرع. اركب مثل الريح.
Elka, Blue Trapi i tyle, nie? Chyba z moimi umiejętnościami lingwistycznymi. Nie wiem w ogóle, co to słowo znaczy. To chyba znaczy umiejętności językowe. Tak mi się wydaje, że to słowo znaczy. Sprawdźmy to. Co to znaczy lingwistyczny. Umiejętności lingwistyczne. A, czyli językoznawstwo. A, czyli dobrze wiedziałem, co to znaczy. Chyba rzucę wszystko i pojadę do Anglii.
الشهاب
Rzucę wszystko i pojadę w Bieszczady.
الشفرة حادة.
Napisał mi jeden z komentatorów moich odcinków.
Spichlerz jest zapełniony.
Za co dziękuję, przypiąłem serduszko.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Moi drodzy, stagnację przeżywam na kanale, gdyż sami widzicie, kanał stoi w miejscu, subskrypcje, myślę, jakieś wyświetlenia i w ogóle, więc będzie mi bardzo miło za każde jakieś udostępnienie mojego filmu, komentarz, łapka.
خيولنا غالية.
Serdecznie dziękuję moim widzom. Jeżeli tacy są jacyś, jeżeli mam swoich widzów, bo zdarza się tam jakieś komentarze.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Stali, powiedzmy, są tacy, jest, mam parę takich widzów, którzy stale
الحصان سريع. Wiadomość od wezyra.
Jesteśmy słabi, będziemy silni!
komentują, za co serdecznie dziękuję.
الحصان سريع.
Niedługo chciałbym zrobić na jakąś okazję, nie wiem tylko na jaką, czy 500 czy 1000 subskrypcji konkursik na moim kanale.
مستحيل.
Nie wiem, co będzie do wygrania, ale chciałbym to uczynić, więc możecie wyczekiwać jakiegoś fajnego konkursu. Może nie fajnego, ale jakiegoś po prostu konkursu. Ale tego wezyra jest ciężko rozwalić. 100 asasynów dalej mi pożar i łuczników wszystkich tutaj.
To nie było przepowiedziane.
Tak? No dokładnie.
Umrze.
Chodźcie tutaj.
المسيرة الطويلة.
I teraz tak, bo właśnie się drewno skończyło.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
No, kupmy...
Spichlerz jest zapełniony, mój panie.
A, spichlerz jest zapełniony, czyli chlebka mamy aż zanadto. Dobra, więcej łuczników konnych, bo pasuje tę misję skończyć, nie?
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
To jedziemy.
بأمرك.
Najlepsze jednostkę, bo zostało nam tylko tutaj tych trzech przeciwników.
الفرس تعدو.
Oh no, i ten pan jest tutaj niestety cały wodą opłynięty, okopany. Tu widzę jakieś przejście, może się uda je zrobić. Dobra, nie będziemy zwalniać ludzi z ich służby,
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
الحصان سريع.
gdyż niech robią kuszę, bo mi się będzie za chwilę hajs skończył.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Ile mamy koni? Mało, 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 mało.
ننتظر. لا من أسرع.
Dobra. Tak sobie myślę, może kogoś innego by Ajajaj, mały raj.
الحصان سريع. مولاي. نحن على استعداد.
Nie chcę was.
لا حاجة لنا.
Ale w sumie asasyni są dobrzy.
الحصان سريع.
I takie połączenie mi po prostu odpowiada, więc nimi będziemy atakować.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
قال. خيولنا جاهزة. الحصان سريع.
Holulu, holulu.
اركب مثل الريح.
Jesteśmy atakowani. Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Jak mój sojusznik potrzebuje drewna.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan informuje, że towary, które wysłałeś, właśnie przybyły.
Bo to jest Pik Pigosław. Pik Pigosław. Dobra, starczy 400 drewna. Troszkę asasynów musimy zrobić.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra, może więcej.
Wiadomość od wieprza.
Zróbmy
Mój pan potrzebuje następujących towarów.
więcej.
Proszę, wyślij je natychmiast.
Spierdzielaj. Mam gdzieś, co twój pan potrzebuje. Zróbmy... O właśnie, zboże. Więcej zboża. Mamy 3 młyny. One się już nie wyrabiają, więc robimy czwarty młyn. I niech mąka rośnie. Dobra, asasynów jeszcze więcej poprosimy. Teraz możemy więcej wojska narobić, bo dwóch przeciwników już nie żyje.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
روحي متعطشة.
To jest taki plusik tego wszystkiego. Jak nasz wieprz się trzyma?
Jesteśmy atakowani.
No trochę słabo. Kogo ty byś mógł przyatakować? Myślę, że wezyra na spokojnie możesz atakować. Skórzanych zbroi nie mam, ci nie dam. Wezyrka.
Wiadomość od wieprza.
Tak jakbyś zaatakował.
Mój pan informuje, że nie zaatakuje dzisiaj.
Tak czułem, że taka będzie odpowiedź.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Taram, taram, taram,
Wiadomość od wieprza.
Mój pan potrzebuje następujących towarów.
taram.
Proszę, wyślij je natychmiast.
Gość potrzebuje następujących towarów, ale ja ich nie mam. No to co ja mu zrobię? Ej, dajcie mi więcej, bo za chwilę nie skończę tej misji w tym odcinku.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Szybciej, szybciej poprosimy o kaskę.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Dobra.
الحصان سريع.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
نحن على استعداد. الشفرة حادة. الفرس تعدو.
A, bo my jeszcze tu mamy zboże. Myślałem, że tylko tutaj. Dlatego nam to tak wspaniale
Wiadomość od wieprza.
Mój pan potrzebuje następujących towarów.
idzie.
Proszę, wyślij je natychmiast.
A co mnie obchodzi, co twój pan potrzebuje, gościu? Byłeś w Zamościu? Kupmy drewna. Trochę więcej, bo cały czas kupuję i go brakuje. Sprzedajmy kuszę. Więcej piekarni możemy postawić.
Jesteśmy atakowani.
O, tak na przykład sobie teraz będziemy stawiać. Po 4. Dobra. Na razie wystarczy.
الحصان سريع.
Koników więcej potrzebujemy.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
روحي متعطشة.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan domaga się twojej natychmiastowej pomocy.
Powiem ci tak. O, tak ci dam. Kompletnie mnie to nie interesuje.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan potrzebuje następujących towarów. Proszę, wyślij je natychmiast.
Okej, proszę. Już wysłałem. Dajcie mi jeszcze więcej koni.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
O, to zły znak.
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Ja nie mam złota? Troszkę to zły znak.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra. Asasynów chyba wystarczy, nie?
على كل انتقام. كالريح.
Około 140.
الحصان سريع.
Dajcie mi więcej koni.
Za mało złota, mój panie.
Dobra, atakujemy ich. Atakujemy ich, bo nie ma na co czekać, moi mili.
بأمرك. لا من أسرع.
Para, para.
نحن مستعدون للتحليق.
Pod jedyneczkę sobie weźmy ich i pod dwójeczkę ich.
سموكم. اركب مثل الريح.
I jedziemy jako pierwszego tego pana.
الفرس تعدو.
Pana z piasków. Piaski czasu.
لا من أسرع.
Proszę mi tu wszystkich wyjaśnić, żeby mnie tu nie podpalił. Tak będę się... O, świetnie to zrobiłem, unik. Świetny unik zrobiłem. Dobra, idziemy na tę stronę. Gdzie są asasyni? Uciekajcie. Świetne uniki tutaj robię. O, tutaj poproszę.
Wiadomość od wezyra.
Rozprosz swoich żołnierzy! Co oni robią pod moim zamkiem?
نحن على استعداد. مستحيل.
To pogrom.
A jak wjadę tam od razu asasynami, to co się stanie?
Wiadomość od wezyra.
Jesteśmy słabi. Będziemy silni.
Będziemy silni. Oh no. Nie wiem, co tamta część asasynów tu odwala. Dobra, ten pan już co, zjechany, czy jeszcze nie? Chodźcie asasyni tu na górę. Dobra, i on już zaraz będzie po gościu. Dobra, wbijajcie do niego, ale proszę mi tu
Wiadomość od wieprza.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
wbijać na mury. Proszę mi tu pięknie wbijać na siedzibkę. A w międzyczasie ja muszę ich tu zająć moimi łucznikami.
Wiadomość od Nazira.
Pilnuj swoich pleców, wojownicze.
Pilnuj pleców. Dobra, ten pan może nam tu pomóc. Troszkę.
Wiadomość od wezyra.
To nie było przepowiedziane.
Ale mnie zrobił.
Nie powinienem umrzeć.
Kerry, Kerry.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan składa ci gratulacje z okazji ostatniego sukcesu.
Dobra, damy tutaj na agro ich i już robimy koni. Robimy w taki sposób.
Praca została wstrzymana, panie.
I co?
Wiadomość od Nazira.
I atakujemy tego Nizara i akurat wypada koniec misji, nie?
Wysychły wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
Nie mam drewna już, więc no kurde, kupiłem 500 drewna, nie?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Wiadomość od wieprza.
Mój pan się zgadza.
Mój pan się zgadza, to atakuj ty go tam. Dawać mi tu więcej koni.
Potrzeba nam nowych rekrutów.
Wiadomość od Nazira.
Twój koniec się zbliża.
I już idziemy na niego, na tego pana.
Pędzi w twoim kierunku, słyszysz?
Dobra, mamy 65 asasynów. <gasps> Oh no, on się okopał całkowicie. A wiecie, co to znaczy całkowicie? To znaczy, że jakieś jednostki potrafią kopać arabskie?
Ale mnie robi, ale mnie robi. Ja tu muszę zacząć grać, bo ja naprawdę tego to jeszcze go nie zrobię w tym odcinku. I jeszcze najgorzej, że asasynami go tymi nie zrobię.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
A podpalaczami? No, jak mu wybiję wszystko, to mogę i podpalaczami wejść. Tylko najpierw te konie muszę
Wiadomość od Nazira.
Mój koniec się zbliża.
narobić.
Pędzi w twoim kierunku. Słyszysz?
Dobra, więcej koni.
Potrzeba złota.
O kamienia coś mamy. Posprzedajmy te niepotrzebne rzeczy. Drewna kupmy. Kurde, nie mamy już hajsu, nie?
Nie masz wystarczającej ilości towaru.
Muszę go porobić tymi asasynami, żeby się w timingu wyrobić.
Potrzeba złota.
To znaczy tymi łucznikami konnymi.
هدفنا؟
Ej, może byś go ziomek tutaj przyatakował, nie?
Wiadomość od wieprza.
Mój pan informuje, że nie zaatakuje dzisiaj.
No to może byś się kurde zaatakował, bo ja go nigdy nie porobię.
Jesteśmy atakowani.
Muszę go porobić tymi łucznikami. Ile on ma ludzi? Dużo.
نحن على استعداد.
Dobra, prawie go porobiłem, prawie. Robi wielką różnicę, bo nie mam znowu drewna, noż ja pierdzielę.
Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Nie wiem, ile ja mam tego drewna kupić, żeby chociaż na chwilę starczyło. Dobra, żarcie sprzedajmy. Kupmy jeszcze więcej
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
koni. Dobra, lecimy.
Wiadomość od Nazira.
Kurde, ale się mozole.
Mój koniec się zbliża. Pędzi w twoim kierunku. Słyszysz?
Nie słyszę. Czekajcie, bo coś się przymierza. Widzę tutaj wieprzyna do ataku. Dobra, ile on ma ludzi? Nizar, jeszcze ma dużo asasynów, widzę.
الشفرة حادة.
No dawać mu, pozbijajcie tych łuczników z wież, no kurde, to czy to jest taki problem?
الحصان سريع.
Pozbijać mu łuczników z wież.
Potrzeba złota.
Więcej, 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 mor, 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 mor hajsu.
الحصان سريع.
Potrzeba złota.
Pięknie tu kusze wpadają.
الحصان سريع. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Dobra.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Jedziemy na niego.
لا من أسرع.
60 tym razem. Muszę go porobić.
Wiadomość od Nazira.
Twój koniec się zbliża.
Ile on ma hajsu?
Pędzi w twoim kierunku.
Nic!
Słyszysz?
Ja nie rozumiem, czego on jeszcze żyje, jak on nie ma nic hajsu.
خيولنا جاهزة. اركب مثل الريح. الفرس تعدو.
Dobra, teraz go muszę porobić.
لا من أسرع. اركب مثل الريح. الفرس تعدو. لا من أسرع. اركب مثل الريح.
I teraz tak, jedziemy małych rajów.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir. Nie masz wystarczającej ilości towarów.
Kupmy troszkę drewna, żeby pod naszą nieobecność w razie czego nie zabrakło. I cyk, i cyk, i cyk, i cyk, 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 cyk. Małych rajów jeszcze zróbmy.
مولاي.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Chodźcie, goście.
أؤمرنا.
Tutaj. Dobra, on już jest czysty. Zostali mu sami asasyni. Nawet nie ma asasynów, więc elo. Więc elo, ma tam 17 asasynów, to jest nic.
ما هو رهانك؟ بالتأكيد.
Byt taki.
نتحرك.
Proszę kopać.
سنحفر.
Panowie, zapraszam. O kurde, ale tu miał troszkę tych wilczych dołów, nie?
الحصان سريع. عمل أكثر. العمل جيد. المرح دائما.
Chodźcie cały czas tutaj, kopcie, ja pierdzielę.
Wiadomość od Nazira.
Jak wysokie wodne trawy, tak i ja zginam się pod wiatrem.
العمل جيد.
Barbara Hudejmen.
المرح دائما.
Armara Hudejmen.
الماء بالتأكيد.
Dobra, wbijać tutaj na pierwszy ogień konie, których nie potrzebuję.
سمو
I jedziemy asasynami.
Konie sobie poradziły z asasynami, także moi drodzy, no mission complete. No co wam mogę powiedzieć, no była, jakieś problemy były z nią, ale ogólnie do przejścia.
Wiadomość od Nazira.
Zmniejszę prędkość na kolejną misję sobie.
Ostatnio mamy tyle
Zwycięstwo!
No i zwycięstwo, my jak zwykle najlepsi jesteśmy i mamy kolejną misję 75, cud wsparcia.
jedzenia, że robię się tłusty.
No my 3 koła, oni po 40, taka miejscówka w miarę chyba spoko mi się... No nie spoko, mało terenu. No może być taka trudnawa. Zobaczymy. Ale to już, moi drodzy, w następnym odcinku, nie w poprzednim.
Udaje.
A w tym dziękuję serdecznie za oglądanie. Oczywiście zachęcam do wspierania mnie pod filmami i do wszystkiego. Było mi bardzo miło poprowadzić ten odcinek. Odsyłam was do poprzednich filmów. Są tutaj gdzieś, o tutaj, albo tutaj, już nie pamiętam. I co? No i trzymajcie się, moi drodzy. Do następnego odcinka. Cześć!